Dziś na kanale o technologii porozmawiamy o tym, co zrobić, żeby prąd w 2026 roku był tani, bo wbrew pozorom da się to zrobić, wystarczy skorzystać z taryf dynamicznych. No i co, już się wysprzęgliłem na starcie, więc część z Was może wyłączyć ten materiał, ale spokojnie, treści będzie więcej, bo to nie jest sztuka skorzystać z taryf dynamicznych. Chciałbym też opowiedzieć o swoich doświadczeniach związanych z tymi taryfami, jak to w praktyce wygląda, bo sam mam dwa liczniki właśnie na taryfach dynamicznych w Pstryk, który jest partnerem dzisiejszego odcinka, ale jest to usługa, z której sam korzystam, więc bym nie przełączał się na potrzeby jednego materiału sponsorowanego na usługę, która jest po prostu kiepska, bo ona jest dobra, więc opowiem Wam o tym, jak w praktyce wygląda takie przyłączenie do Pstryk, jak powoli się przekonywałem do taryf dynamicznych, bo na początku im nie ufałem, no i ile zapłacimy mniej więcej za prąd, korzystając z takich taryf. A na czym w ogóle polegają taryfy dynamiczne? Warto to wyjaśnić osobom, które tego nie wiedzą, bo większość z nas jest przyzwyczajona, że mamy jakąś tam cenę za prąd, często nie wiemy jaką, przychodzi rachunek i my tego rachunku nawet nie rozumiemy, ale cena w sumie nie jest zła, więc korzystamy. W taryfach dynamicznych jest zupełnie inaczej, bo ta cena zmienia się co godzinę, zależy po prostu od rynku. Jeżeli popyt na energię jest duży, jeżeli wiele osób chce korzystać z prądu, no to cena rośnie. Jak niewiele osób chce korzystać z prądu, mamy nadwyżkę tego prądu na rynku, no to cena spada i regularnie zdarzają się sytuacje, kiedy ten prąd potrafi być po prostu bardzo tani, darmowy albo wręcz mieć ceny ujemne i nie, to nie żart. Zdarzyło mi się wielokrotnie ładować samochód na przykład w takich godzinach, kiedy prąd miał cenę ujemną, właśnie po to, żeby obniżyć sobie rachunek, jednocześnie tankując auto. I kiedy mówię komuś o tym koncepcie, to mówi: o nie, ja to co, mam co godzinę sprawdzać, czy prąd jest aktualnie tani? Nie, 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 to nie dla mnie, ale to tak nie działa. Kiedy ja korzystam z Pstryk, no to mam tam aplikację, w której widzę, ile w danej godzinie prąd kosztuje i codziennie o godzinie 15 pokazuje mi się cena prądu na następną dobę, licząc od północy. Czyli jak we wtorek o 15 sobie sprawdzę, jakie będą ceny energii, no to widzę, jakie będą przez całą środę. Jak w środę o 15 albo o 17 sprawdzę sobie, jakie są ceny energii, no to widzę, jakie będą przez cały czwartek. Więc naprawdę to funkcjonowanie bez problemu da się zaplanować i ja tak z tego korzystam, używając auta elektrycznego, bo w pierwszej kolejności, kiedy przesiadałem się na Pstryka, no to nie przesiadłem się w mieszkaniu, bo miałem takie: O, ten prąd potrafi być tani, ale potrafi być też bardzo drogi, więc ja temu nie ufam, ja tego nie chcę wypróbowywać na mieszkaniu, bo zapłacę nie wiadomo ile, ale przesiadam się na auto elektryczne, zakładam podlicznik, no to auto ładuje 2 godziny albo 5 godzin, sam sobie dobieram, ile ładuję, no to będę ładował tylko w tych godzinach, kiedy jest tanio i powiem Wam, że w tej sytuacji ten plan sprawdza się idealnie. Oczywiście zimą, zwłaszcza kiedy mamy siarczyste mrozy, tak jak teraz, ta cena energii nigdy nie jest bardzo niska, ale dzisiaj na przykład ładowałem auto w bardzo wysokiej cenie, 83 groszy za kilowatogodzinę i to jest cena całkowita, która zawiera dystrybucję i tak dalej. To nie jest cena samego prądu, tylko to jest cena całkowita, czyli i tak wychodzi taniej niż przy standardowej umowie. Więc moim zdaniem to jest bardzo ok. I skoro tak to wygląda zimą, to jak to wygląda wiosną i latem? I tutaj też mogę powiedzieć już tego, czego nauczyłem się przez rok korzystania z taryf dynamicznych, to tego, że zimą najbardziej się opłaca ładować auto w nocy. Wtedy ceny są najniższe, wynoszą 60, 70, 80 groszy. To 80 groszy to naprawdę rzadko przekraczają. Teraz jak jest bardzo zimno, no to się dopiero zaczęło to zdarzać, ale ładuję sobie od północy do 5 rano na przykład, bo mam ładowarkę 11 kW, akumulator mam około 50 kWh, więc w te 5 godzin mi się ten akumulator naładuje, zwłaszcza że nigdy nie nastawiam auta, które ma 0% akumulatora, tylko bardziej 20, 25, 30, czasami 10, wiecie, to auto nie jest po prostu nigdy do końca rozładowane, więc zimą ładuję ten samochód w nocy, a jak to robię wiosną i latem? W dzień. Wiosną i latem z kolei ładuję samochód w dzień. Zazwyczaj w godzinach 11-15 jest najtaniej, a tak zupełnie najtaniej jest w godzinach 13-15, jeżeli dobrze pamiętam. I wtedy te ceny prądu są naprawdę śmieszne. Taka typowa cena prądu, z jaką ładuję auto, to jest 20 groszy, 25 groszy, ale są też dni, kiedy prąd kosztuje 10 groszy, albo 0, albo minus 20 groszy, a najniższa cena, w jakiej ładowałem auto, to minus 40 groszy, ale wtedy już musiało być spełnionych kilka czynników, czyli z jednej strony Boże Ciało, czyli mało ludzi było w mieście, z drugiej strony bardzo dobra pogoda, jak to w Boże Ciało, i to wszystko nałożyło się na siebie i naładowałem auto za jakieś minus 20 zł, czyli naładowałem cały samochód i o 20 zł obniżono mi rachunek, ale to nie jest też standard w taryfach dynamicznych, że można korzystać z cen ujemnych, bo wielu tradycyjnych sprzedawców prądu stosuje taki zapis, że cena jest dynamiczna, ale nie niższa niż zero i Osoby, które korzystają właśnie z tych tradycyjnych dostawców prądu, przeszły na taryfy dynamiczne, no to mówią mi często, że nie, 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 Dawid, ty głupoty gadasz straszliwe, bo cena nie może być ujemna. Po czym ja wyjmuję telefon, aplikację Pstryk odpalam, pokazuję i mówię, no zobacz, że może być i jest, i zobacz w tym dniu cenę ładowania. Robią wielkie oczy, ale w Pstryku faktycznie tak to działa. A skąd bierze się taka bardzo niska albo wręcz ujemna cena? No bierze się przede wszystkim stąd, że jest dużo energii produkowanej. A skąd energia może być produkowana? No to wiemy, z elektrowni, w Polsce niestety raczej nie z atomowych, a węglowych, ale mamy też odnawialne źródła energii i te odnawialne źródła energii nie są stabilne, one bardzo mocno zależą od pogody, więc kiedy jest bardzo ciepło, kiedy jest bardzo wietrznie, tej energii po prostu robi się bardzo dużo, zwłaszcza że wiecie, ile mamy w Polsce instalacji fotowoltaicznych, ile osób się na takie instalacje zdecydowało, więc tej energii potrafi być na rynku bardzo dużo, a kiedy tej energii jest bardzo dużo, to ona tanieje. Więc tak, w przypadku gniazdka samochodowego, tak to nazwę, taryfa dynamiczna sprawdziła mi się idealnie. Po prostu nie ma nic lepszego. Jeżdżenie samochodem elektrycznym, kiedy już się przygotuje sobie tę infrastrukturę, to nazwijmy, a ja mam tę infrastrukturę przygotowaną, Marcin zresztą też, bo ja mam ładowarkę u siebie w bloku, Marcin ma ładowarkę u siebie w bloku i mimo że mieszkamy obecnie 200 km od siebie, no to nie mamy problemu, żeby w dowolną pogodę pojechać elektrykiem jeden do drugiego, no bo samochód nam się ładuje w trakcie nagrań. Oczywiście wtedy nie zawsze ładuje się, kiedy jest najtaniej, ale i tak jest taniej niż w przypadku benzyny. A kiedy sam korzystam ze swojego samochodu i używam właśnie tych taryf dynamicznych, no to wtedy robi się absurdalnie tanio, zwłaszcza kiedy mamy wiosnę oraz lato. Mogę powiedzieć, że to jeżdżenie jest praktycznie za darmo, a tak w praktyce, kiedy przesiadłem się z benzyniaka na elektryka, mam dwa podobne samochody, Fiat 500X benzynowy i Fiat 600e elektryczny, no to wiecie, jaką oszczędność na rachunkach zauważyłem? Wydawałem jakieś 1200 zł miesięcznie na benzynę, a na prąd wiosną 2025 wydawałem miesięcznie 100 do 200 zł, ale tak bliżej 120, może 150. Teraz z kolei, kiedy jest zimno, wiadomo, że te rachunki są większe, no i wynoszą 200, 250, czasami 300 zł, więc ogólnie jest drożej niż wiosną i latem, ale i tak jest sporo taniej niż benzyną. A inna kwestia, że elektryka mam kiepskiego, więc jak jest minus 20 stopni w Białymstoku, to i tak dla bezpieczeństwa wolę wsiąść w samochód spalinowy.
No dobra, więc przy samochodzie mi się ta taryfa dynamiczna w Pstryk jak najbardziej opłaciła, a jak to wygląda w przypadku mieszkania? Tutaj jestem świeżakiem, bo na taryfy dynamiczne również od Pstryk przesiadłem się w listopadzie 2025. A dlaczego? Z tego względu, że Pstryk ogłosił, że mimo że nie będzie tej rządowej tarczy, która ogranicza ceny energii, to Pstryk robi swoją tarczę Pstryk, bo tak się nazywa, i ta właśnie tarcza będzie działać przynajmniej do końca 2026 roku. Zobaczyli przez swój czas działania, jakie ludzie rachunki płacą, jakie mają zużycie energii, jakie nadwyżki na tych rachunkach mają ponadto, co się dzieje i uznali, że okej, opłaca nam się dopłacić, żeby dać ludziom tę pewność, że nie zapłacą więcej niż w przypadku standardowego dostawcy prądu. Więc znika nam w tym momencie ta rzecz, której człowiek bał się najbardziej, że nagle przyjdzie rachunek 2, 3, 5 razy wyższy niż zwykle. Nie, w najgorszym przypadku ten rachunek przyjdzie taki, jak u typowego sprzedawcy prądu, bo w tarczy Pstryk cena maksymalna prądu wynosi aktualnie 61 groszy za kilowatogodzinę. Tam wiadomo, jakaś dystrybucja dochodzi i tak dalej, ale generalnie całość się zamyka w koszcie około 1 zł z małym hakiem, więc to jest obecnie maksymalna cena, jaką za prąd da się zapłacić, więc zimą i jesienią, kiedy robi się zimno, po prostu jesteśmy bezpieczni, ta cena będzie standardowa, a wiosną, latem ta cena będzie bardzo, ale to bardzo niska, więc jakbyśmy nie patrzyli, no to wychodzimy na plus. I ja Wam powiem, że myślałem, że kiedy będę miał w mieszkaniu taryfy dynamiczne, to tak jak przy samochodzie będę patrzył. Pranie włączę o 1:00 w nocy. Zmywarkę włączę o 13:00 na przykład, bo się najbardziej opłaca. Ale nie, ja w mieszkaniu nawyków w ogóle nie zmieniłem, jak ze wszystkiego korzystałem, tak korzystam i zimą mam po prostu cenę standardową, a o ile niższa, bo że niższa będzie, to wiem, będzie wiosną i latem, no to dopiero zobaczymy. Taryfy dynamiczne są też bardzo fajne, jeżeli macie magazyn energii, no bo pamiętajcie, że możecie kupować prąd tanio i sprzedawać drogo. I wtedy obniżycie rachunek, albo wyjdziecie na zero, albo będzie jeszcze lepszy scenariusz. W każdym razie, jeżeli macie magazyn energii i taryfy dynamiczne, to możecie tak właśnie tym prądem handlować i wiele osób tak robi, żeby sobie taki comiesięczny rachunek po prostu obniżyć. Wiadomo, że kosztem za to jest konieczność kupna magazynu energii, ale one z jednej strony są dotowane, z drugiej strony coraz więcej firm decyduje się na wprowadzenie wynajmu takich magazynów energii, więc to też jest zdecydowanie na plus. Mamy tutaj po prostu różne opcje tego, jak na prądzie możemy oszczędzać.
A to, co mi się nie podoba w Pstryk, bo nie może być idealnie, no to jest tylko opłata aktywacyjna, ale to mnie już nie dotyczy, bo ja opłatę aktywacyjną mam za sobą, bo kiedy idziemy do innych sprzedawców energii, no to często ten koszt aktywacji wynosi 0, ale w zamian za to na przykład nie możemy korzystać z ujemnych cen prądu albo mamy dodatkowe opłaty. Bo ja oczywiście w rynku się orientowałem, kiedy zakładałem i wyszło mi, że Pstryk będzie najbardziej opłacalny, tylko na początku te 299 zł za instalację boli. Z czego ten koszt wynika? Z tego przede wszystkim, że musimy zainstalować smart licznik, który musi mieć dostęp do internetu po to, żeby miał po prostu informacje na temat tego, ile aktualnie kosztuje prąd. Więc stąd bierze się ta cena, musi przyjechać instalator, podłączyć to, podłączyć do internetu i tak dalej, więc o tym należy pamiętać, ale kiedy już te 299 zł zapłacimy, no to robi się bardzo, ale to bardzo tanio i dosłownie w kilka miesięcy można ten koszt sobie zniwelować niższymi rachunkami, więc o tym warto pamiętać, ale można korzystać też z kodów użytkowników po to, żeby sobie ten rachunek obniżyć. I na przykład ja też mam swój kod, jeżeli skorzystacie z kodu KOSA50, no to po pierwszej fakturze otrzymacie 50 zł zniżki na rachunek za prąd, więc już sobie ten rachunek troszeczkę obniżycie. No i tak naprawdę to wszystko, co najważniejsze miałem Wam do powiedzenia tak z ludzkiej perspektywy, z perspektywy użytkownika, bo wiadomo, że temat można by mielić, można by ciągnąć, wchodzić w szczegóły, że tutaj opłata taka, a nie taka, że dystrybucja by mogła być jeszcze dynamiczna, a nie jest, że w takich godzinach najlepiej ładować, że najlepiej jakąś taryfę z dopiskiem W brać albo nie. Więc to są szczegóły. Ja Wam chciałem po prostu opowiedzieć o tym, jak mi się żyje z taryfami dynamicznymi i powiem Wam, że to jest bardzo przyjemne życie, a na pewno jeszcze przyjemniejsze będzie wiosną oraz latem. No i pamiętajcie, że jeżeli byście zmieniali sprzedawcę prądu na Pstryk, no to z jednej strony wpiszcie kod KOSA50, bo wtedy macie 50 zł zniżki po pierwszej fakturze. Z drugiej strony pamiętajcie, że ta zmiana sprzedawcy trochę trwa, to jest miesiąc, więc jeżeli teraz na przykład w styczniu byście zmienili sprzedawcę prądu, to tak naprawdę ta zmiana zajdzie dopiero od marca i to jest bardzo dobry moment, bo od marca, wiecie, robi się cieplutko, zaczyna się wiosna, temperatury już lepsze, więc jak najbardziej będzie robić się po prostu tanio. Więc jeżeli chcecie wypróbować taryfy dynamiczne w Pstryk, to zachęcam do tego, żeby to zrobić. Nie ma czego się bać, bo oni mają miesięczny okres wypowiedzenia. Jak coś Wam się nie spodoba, uznacie, że jednak nie dla Was, to w miesiąc zmienicie sobie z powrotem na coś innego.
Więc nie macie tutaj jakiegokolwiek ryzyka, a macie za to pewność, że wiosną, latem będzie dużo taniej. Macie pewność też, że zimą nie będzie drogo, bo działa ta tarcza pstryk, więc z minusów tylko opłata aktywacyjna i to tak naprawdę tyle. Z całego serca Pstryka polecam i nie dlatego, że Pstryk jest partnerem tego materiału, a jest, tylko dlatego, że sam z tego rozwiązania korzystam i jest naprawdę dobre. A, i aplikacja. O aplikacji nie powiedziałem. Mieliście też ten problem, że czytacie rachunek za prąd i za cholerę go nie rozumiecie? Bo ja tak miałem za każdym razem. A w Pstryku, kiedy odpalam tę apkę, to wszystko jest napisane. To kosztuje tyle, to tyle, a to tyle i na wykresiku wszystko widać, więc jest naprawdę jak małpie, jak debilowi wytłumaczone, więc ja pierwszy raz w historii rozumiem, za co płacę, płacąc za prąd, i to jest taki miły dodatek, poza tym, że jest po prostu dobrze i tanio. I to tak naprawdę wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. Dajcie znać, co sądzicie o taryfach dynamicznych. Korzystacie czy nie? Tylko do samochodu, czy też w mieszkaniu albo w domu. Może macie magazyn energii. Wiem, że temat taki poważny, że to nie smartfon kolejny, konsola, ale wydaje mi się, że istotny. No i na koniec proszę Was już standardowo o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i na sam koniec mam dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne, więc jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to pamiętajcie, żeby napisać nasze hasło, a dzisiejszym hasłem będzie tani prąd, bo mówimy po prostu o tanim prądzie. Jeżeli napiszecie to hasło, będę wiedział, że obejrzeliście ten film od początku do końca. A już tak zupełnie na koniec zapraszam Was do oglądania innych filmów na kanale o technologii, na kanale o domu, do słuchania podcastu o technologii oraz do odwiedzania Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, gdzie nagrywaliśmy ten materiał.